Siemanko wszystkim, tutaj Shinaru.
TheMarkorPL. <clears throat>
Darnoczek.
I Adi 4855, witajcie.
Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z naszej serii Survivala.
Sorry.
I tak jak w poprzednim odcinku usłyszeliście, mamy zamiar zwiedzić tamten canyon, który widzieliśmy na dole.
A ja zabiłem Endermana. Ha, ha, ha.
A
Nie
Nie w ogóra.
widzieliśmy?
jesteśmy pewni, czy... Znaczy ja przynajmniej nie jestem pewien, czy on się rozciąga jakoś dłużej, czy tam po prostu na tej lawie on się kończy, bo zaraz wam pokażę, o co mi chodzi.
Nie, zabiłem ogóra.
A, już wiem, gdzie jest.
Jest tutaj woda, zombiaczek, ogórek, drugi zombiaczek i lawa. Jeżeli na tej lawie się skończy, to nasz odcinek będzie trochę bez sensu, chyba że pójdziemy sobie tam gdzieś na górę.
Nie no, jeżeli się skończy właśnie akurat tam, no to kończymy, to idziemy na powierzchnię, no i tam, nie wiem, coś będziemy dokończać.
No.
Ale szczerze wam powiem, że to jest ciekawa miejscowa, nie patrzeć, robione jest przez samego Minecrafta, nie? No bo patrzcie, to się samo zregenerowało i tak nic z dupy, no.
Wygenerowało.
Fajnie, fajnie to wygląda, nie?
No
No fajnie.
Nic dupy, nic pietruchy.
ogólnie powiem wam, że no, taka jest...
Mi się tam raczej podoba, nie?
Nietypowe.
Taki właśnie, jak to Marek mówi, no, co za gość!
Dzięki.
Wpadł mi szarżą przede
Dobra, chodźcie, idziemy. Jak...
Dobra.
mną, nie?
Wbijamy do tego canyonu.
Okej.
Dobra.
Macie żarcie? Wzięliście żarcie? Wzięliście wszystko?
Są tylko dwa zgnite mięcha.
Ja mam 7.
Dobra.
Wiecie co?
Panowie, wiecie co trzeba...
To jak to się mówi, panie przodem, jak wtedy na tym filmiku.
Dobra, idę pierwszy, czekaj.
No, jumpuj. Nie bij go.
Gdzie będę jumpował? Chyba ty... Ciebie? To było akurat dobre.
Jumpnął.
No cześć.
No cześć.
Ale to było dobre.
Wiesz co,
Panie przodem.
No.
odedłem prawie.
Leć.
Panie przodem.
No to mówię ci, zejdź.
Ale ja nalegam.
Nalegasz? A wsadzić ci mój miecz w dupę?
Nalegam.
A czemu nie?
<laughs> Wow, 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 wow. Dobra, bo mam mało HP.
Ty, bo zaraz lecę do tego, do lawy.
Ty patrz, patrz, jakżem obczaił.
Ile to jest? Ale popatrz, ile rzeczów.
Gdzie?
Tu jest lawa!
Jest, zakryłem ją.
No wiem, że tu jest lawa.
Ale no popatrz, ile tam potworków. A ja mam łuk.
No wiem.
Będę mnie strzelać z łuku, koleś.
Jest.
To ja go zabiję.
Ja sobie za...
Zabiłem go.
A, lapis lazuli mam.
Pięknie. O, ja też, tylko że jest tutaj przy nim lawa.
Jestem szczelcem wyborowym.
Ale są lagi.
No, to jest mój właśnie lapis lazuli. Idź stąd!
Czujecie lagi?
No, okej, myślałem, że tam sobie...
Czujecie lagi?
Słucham?
Czujecie lagi? Bo ja tak czuję.
No.
Ja czuję to, że ci się głos zmienił pod wpływem
Deka.
Lagów.
lagów.
No właśnie. Bo mi tak ladży wszystko, ja...
Co mnie bije?
Nie mogę się obrócić bez laga.
Szkielet do mnie strzela, ja nie mam tego, nie jestem całkiem na żarty.
O.
No właśnie, te.
Ej, to jest trochę chamskie, nie?
O, czerwony proszek.
A tutaj dużo jest red.
Mi się przyda później, żeby stolik zrobić.
A to jest fajnie teraz, że tak się szybko niszczy. Kiedyś to trzeba było rypać, rypać, rypać,
No jak ty drewnianym
Fuck!
rypać.
rypałeś.
Myślałem, że spadłem do lawy.
O, diamenty!
Nie, ale...
<laughs>
Pomocy! Coś do mnie nawala, pomóżcie mi tu, ej.
Masz diamenty?
Jeden diament, dwa
Ej!
No idę do ciebie. Może mi się uda.
diamenty, trzy diamenty, cztery diamenty, pięć diamentów
Czekaj, bo...
Bo coś do mnie żdżelało. O, ten frajer.
i sześć diamentów.
Do lawy, do lawy go, do lawy go.
Sześć diamentów znalazłem.
No, frajer. Dobra, już mi się udało ogarnąć.
Ja sześć diamentów mam.
Mamy 9.
Pięknie.
A który to ten?
Wiecie co, ta okolica jest... Co? Wleciał do lawy.
Wiesz, teraz mapki są inteligentne, no nie powinien wejść do tej lawy.
Tak, ale go stłukłem i wlazł
Pozdro. No
Ty właśnie,
do lawy.
nie.
uważajcie na tę lawę, bo to jest straszna jest ta lawa.
Ej, to jest trochę...
No, ja nie mogę tam wpaść.
Ej, to jest trochę szoku, nie? No bo ja przekopałem.
O, uwaga, lawa.
Wziąłem kopię, nie? Dosłownie no dwa klocki ryb lawa. To było akurat dobre, nie? Tylko dwa klocki przekopałem.
Rozwal to, ja pójdę dalej.
No spoko, spoko.
Ty.
Ja pierdzielę.
A mi się przypomniała ta muzyczka z tego trailera w tym Gears of War'a.
No, jest fajna piosenka. Ale nie zdradzajmy. No dobra, w sumie już słyszeli, że będziemy nagrywać z Gears of War.
No tak, ale chciałem wrzucić.
Nie będziemy nagrywać Gears of War'a.
Chciałem wrzucić, ale <clears throat>
Chcieliśmy już wrzucać, znaczy w sumie to Marek chciał, bo Marek będzie to nagrywał indywidualnie. Niestety żadnemu z nas Gears of War nie chodzi z niewiadomych paranormalnych przyczyn.
A ja bym sprawdził, czy by mi chodził i zobaczylibyście jaja by były, jakby mi chodził.
no mi
Nie chodziłby ci.
Nie chodzi.
chodzi, ale audio.
Albo po prostu jakąś felerną wersję mam, no. Musiałem jakieś patche ściągnąć czy coś. I tyle.
A mi audio tak wychodzi, takie audio, że...
<laughs> Jaki fajny słupek się zrobił tutaj.
Dzisiaj, nie, wczoraj byłem w tym, jak to się nazywa? W Lombardzie, nie? I obczałem sobie laptopy. Patrzę, czterordzeniowy Intel i5.
Od kiedy w Lombardzie są laptopy?
A dlaczego nie? W Lombardzie jest wszystko.
No dobra, okej, niech będzie.
No a ty co myślałeś? Dlaczego nie miałoby być w Lombardzie laptopów?
No! <clears throat> Tepnijcie mnie.
No bo nigdy nie widziałem.
T, P, T.
Przecież tam wszystko da się sprzedać.
Na, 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 na. Wungiel, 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 wungiel.
Gdzie jesteś?
Ja to jestem, słuchaj, daleko od tego, gdzie ty byłeś. Ja to jestem pierdyliony lat świetlnych do przodu.
To się tepnij się do mnie, bo ja jestem przy lawie. <laughs>
A to co ty, Marek, zginąłeś?
No,
No.
No.
Szkieletor go popsuł. Ale ta jaskinia jest rozbudowana.
No kurde, TP Markorpl ADI 4855.
Pewnie
Gdzie ty jesteś?
Na porządku.
O, dobra, widzę. Ja chyba gdzieś tu zginąłem.
<laughs>
O, lawę znalazłem, ale to nie tu.
złoto się wydobywa, rozumiem, żelaznym kilofem.
Tak.
Nie, złotym.
No to nie będę. Tak.
Złotym też można.
Nie.
Fuck.
Bo widzę, że kamiennym bardzo mi to topornie szło.
Przestraszyłem się.
Ale na co mi złoto?
O, znalazłem diamenty. Chłopaki, znalazłem diamenty.
Ta.
Tak w chamskim miejscu.
Przydaje...
Chodźcie zobaczyć.
Ale przydaje się złoto, mówię ci, że się przydaje.
A jak mi to wszystko wpadło do lawy?
Na kolejkę się przydaje, a nam będziemy potrzebna kolejka.
Albo jakieś złote jabłko.
A jak mi to wszystko wpadło do lawy? Ja
Ale wiecie, że ja nie mam to w ogóle żelaza. Mam złota w huk. To zaraz sobie zrobię złoty to ten kilof.
Potem.
Miałem powiedzieć złoty topór. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Może grałem w jakieś MMO.
znalazłem.
Było złoty topór.
A ja znalazłem... Canyon.
<laughs> A ja znalazłem kanion.
A wiesz, że jesteśmy w kanionie?
Tak, tylko że znalazłem taki canyon, że jest opuszczona kopalnia.
Oh fuck you!
Nie, ja tam nie wchodzę, się boję ostatnio. Od ostatniego razu na moim singlu to się boję tam wchodzić.
To ja tam pójdę, nie martw się, ja naprawię.
Kopałem się w górę, już miałem tyle tych diamentów i tak wszystkiego miałem tyle.
Już nie znam drogi powrotnej, dlatego idę na hardcora, wydobywam wszystko, później się do was tepnę.
Ja to naprawię.
I już wychodzę i akurat trafiłem na taką tą i tam było tyle spawnerów, że tam było ich miliardy. O,
Pierdyliony się mówi, O Jezu, lawa!
Ja to naprawię.
A ja to naprawię, ja to się w ogóle boję łazić, bo to jest tyle tej lawy teraz.
dokładnie, ta lawa jest najgorsza przy tym. Ale w końcu jesteśmy...
Gdybym tak miał diamentową zbroję, to bym się nie bał, no.
Tak jak na tym, na escape'ie.
To na escape'ie. Siedzę w lawie, siedzę tyle czasu, bije mnie, bije mnie, bije mnie, w końcu jest, umarłem, w końcu.
Tak, a tak nie chciałeś umrzeć, tak uciekałeś.
Czerwony proszek nam się utopił w lawie.
Tak, tak nie. Czerwony proszek należy wydobywać również złotym, żelaznym itp.
Tak.
A ja zrobiłem jacuzzi, kto idzie?
Okej. Nie, nie, dzięki, nie chcę kąpieli z bąbelkami. Plum, plum, plum.
A to tak fajnie, plumka.
<laughs> No.
Ej, chłopaki! Jakie lagozaury!
Ile będzie? Adi 4855, Tyrant Swim to lava.
Ej, ale tym złotym też jakoś mi topornie idzie ten redstone.
Skąd ty masz złoty?
No, bo mam, no.
No.
Miałem tam trochę złota.
Kupił na Allegro.
Ile kostków? Ja pierdykam.
Ej, nie, złotym się nie da wydobyć. Popsułem właśnie klocka złotym i patrz. Trzeba żelaznym. Ale sieka. Wleciał i zabrał redstone'a, poszedł.
Jak to się nie da złotym?
No, o, dzięki.
Ej, no trochę chamsko. No nie.
Szukajcie diamondów.
Ale coś za dużo tutaj tych szkieletów jest.
No ja już mam 6 kądziów.
Co to ma być?
Ale
Ja mam zawsze pecha z diamondami.
6 mam. A teraz to się szybko wydobywa.
diamondami się dzielimy po połowie, tak?
Ile tu jest kostków?
Tak, wszyscy dzielimy się na równo. Później.
Ile tu jest kostków, człowieku?
Żeby nie było miłych niespodzianek.
Jezus. Atakują klony, będą nas miliony.
Będą nas miliony.
Dzisiaj Polska i Europa, jutro cały glob.
Hej! To zabrzmiało tak trochę po ludowemu.
Myślałem, że slime'a znalazłem.
To hej.
Myślałem, że slime'a znalazłem, a to jest.
Fuck yeah. Węgiel Mazda.
No, to jest nasza... A potem chyba robimy budowa domku, nie? Następny odcinek, tak.
Tak, Adiego. <laughs> Będziemy kończyć domek Adiego.
Adi,
O,
To znaczy zaczynać, bo...
właśnie, trzeba pomyśleć.
o, znalazłem kolejne rozgałęzienie kanionu, jak coś.
Adi, ty wiesz, jak już zrobić ten domek?
No, mniej więcej mam zarys na kartce. Myślałem nad tym trochę, wiecie?
W szkole narysował.
Cztery linie długopisem jest okej.
<laughs>
<laughs>
Tak,
Tak.
Jeszcze dach, chłopie, jeszcze dach.
tak.
Kwadratki, tak.
No to jeszcze ze dwie.
<laughs>
Na dach.
To przestrzennie ty to narysowałeś?
Ale tu jest hardcore. A, tu jest... Jak milutko.
Powiedzmy.
Tu jest, powiedzcie mi, że... Zleci mi na dół. Mam nadzieję, że nie no... Słyszałem gdzieś pająka.
Nigdy nie kop pod sobą.
Pająka?
Tak.
Pająga? Pająga.
Kopię pod sobą, no i co w związku z...
Pajo jajo.
Nigdy nie kop nad sobą.
A nad sobą to nie próbowałem.
A ja próbowałem.
A spróbuj. I co, lawa na ciebie wpłynęła?
Fog!
No nie.
Wiecie co? Pająk mi tu zleciał, jestem zaraz przy lawie. Pomóżcie mi. Jezu, nie mogę się wydostać, bo tu... Wody opór. Fog!
Tak to jest, jak się nie myje. Później się wchodzi do wody.
Gdzie ty się... Co ty mi tu...
Fuck! To nie... Źle cię tepnąłem! Miałem się ciebie tepnąć do siebie, a w drugą stronę poszło.
Uff. Ty, żarcia nie mam już. Masz jakieś żarcie?
No ty nie mam!
Chociaż zombiaka, cokolwiek, bo ja mam 3 serduszka.
A!
Dobra, wiecie co?
Ja dupce!
Ty, weź, kurda, bo ja tu mam dużo rzeczy.
Cheaters.
Ja walę.
Czekaj, mam pomysł.
Ja też miałem dużo rzeczy, a musiałem tutaj sam znaleźć swojego trupa. Nie ma tak dobrze.
Gdzie mnie zalewasz jeszcze bardziej? Kurwa, no.
Zalewasz. Masz rację, moja kolej.
<laughs> Co ty combination?
Jak w tej reklamie.
<laughs> Ty też cię nie wydostanę.
Ja nie mogę.
O jest, dobra, wylazłem. Pająk! Fuck! Fuck, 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 fuck.
Pak! Zrozumiałem pak zamiast fuck.
No bo powiedziałem na początku pak.
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mamy bunkier.
Dobra, czekamy na wasz ratunek.
Na co?
A możesz się, chłopie, nie doczekać.
Ty, bo zaraz zginę.
Kończ,
To tepaj się do nas.
<laughs> oni chyba żartują.
<laughs>
Ale szkielet mnie bije, mam pół serduszka.
A trzymam. <laughs> Mam trzy serduszka.
Jadymy bunkier.
Szkielet do mnie idzie, ludzie, pomóżcie.
Ha. Ha.
Mam trzy serduszka.
Jesteśmy nieśmiertelni. Łączyłem nieśmiertelność. Chyba że mnie głód ubije.
Jest, zabiłem go.
Macie jakieś żarcie?
Już miałem cię tepać.
Nie mam.
Ale pół serduszka i ty.
A z zombiaka? Ludzie,
Mam
O, mam.
cokolwiek.
dwa takie.
Masz.
O!
<laughs>
Dzięki. A coś jeszcze masz?
A, szkielet.
Mam tylko to.
A oko pająka?
A, ej, tepnijcie mnie szybko, proszę was. Tepnijcie, bo mnie creeper goni.
<laughs> Szpaner.
To wyjdź, wyjdź, to wyjdź, wyjdź.
Tak, tak, już pędzę.
T P A C 8 5. A nie!
Nie zatruło mnie mięsko tego.
Fuck!
Darnoczek.pl.
Kropka.
Ej, tepnijcie się do mnie. Coś. Bo tam mam
O nie.
Czemu?
sporo rzeczy, ja mam sporo tych, sporo węgla i sporo wszystkiego.
No to Marek, ty idziesz, bo ja mam półtora serduszka.
Poddaj.
Wiecie co? Ja nagrywam, a siedzę w bunkrze.
Ja mam trzy serduszki.
Oj, dawajcie, kurde.
A no trzy serduszka mam i nie mam żadnego miejsca już wolnego.
O.
Ja tu jestem cichy złodziej. Ciii.
Ciii.
Stone'a też ci zarypam.
Tak jak sobie zrobili bunkier. Żywy.
<laughs> Cicho.
No bo ja tu mam półtora serduszka, jak masz mięsko z zombiaka, to mi daj.
Jaki...
Teraz się tepaj do Marka.
Czekaj, teraz się tepnę do Marka.
Zbieramy rzeczy i później...
<laughs> TP, ADI 4.
Kurna, ale ja nie znam drogi powrotnej stąd, jak my stąd wrócimy? Do naszego składu.
Markor.
Albo wyjdziemy na powierzchnię, pójdziemy sobie gdzieś tam pod domek.
Uważaj, szkielet.
Widzę cię.
Polecimy do jaskini.
Wziąłeś już wszystkie moje rzeczy?
Czekaj, sek. Zaraz wezmę wszystko. O, ty bogaty jesteś.
Przepraszam was bardzo za to, że mnie nie było chwilę, ale...
Dawaj, chodź.
Ale musiałem kupę.
A wziąłeś diamenty? Masz wszystkie diamenty? Tam kilo diamentowe.
Mam wszystko, chłopie.
TPThemarkor.pl ADI 4855.
<laughs> Obaj się do niego tepli.
Nie ma takiej...
Daj mi moje itemy.
<laughs> Nie ma itemu.
Daj. 6 diamentów.
Czekajcie, o.
Kilo diamentowy na tym mi najbardziej
Wybaczcie, napiję się herbatki.
Raz.
zależy.
Czekaj, bo... Aha, dobrze, wyrzucę się. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra herbatka.
Wyrzuca się to?
No nie no.
Napój let's playerów. Ej, no bo mnie tam... Macie tam jakieś potwory przy sobie?
<clears throat> Ej, jednego diamenta.
Nie.
O.
Dobra,
Jestem.
Dobra, jestem.
chłopaki,
Kill off. Kill off mi daj po prostu.
Dajcie mi teraz mięso. Mięso mi dajcie z zombiaka.
teraz jest taki mały problem, chłopaczki.
Daj mi Marka mięso z zombiaka.
Oj, miecz. Miecz jeszcze daj mi. Nie moje buty.
Mięso z zombiaka.
Moje buty, dajcie mi.
O, mój kill off.
Ale daj mi to mięso z zombiaka.
Ej, daj, no.
O.
Daj mi to mięso z zombiaka. Jest. Yummy.
A ja sobie chyba wyjdę na powierzchnię.
Niam, niam, niam. A jest tu gdzieś wyjście niedaleko?
Ty, ale chłopaki, wy zapomnieliście o tym, że mam tam te wszystkie rzeczy w tym. W tych skrzynkach.
No to trzeba iść. No to trzeba iść na powierzchnię. Na powierzchnię.
Nie, no to trzeba... Off.
Do tych.
Trzeba znaleźć tamten ten.
Powrót. Dobra, idziemy po pochodnie.
No, wyjdź, a ja wychodzę na powierzchnię.
Tepnijcie się do mnie.
Dobra, ja się tepnę.
Okej. A ja idę. Z mieczem.
Dedło mnie. Ej.
Gotów na wszystko.
Już ktoś się tepnął?
No ja, no.
Tak, już się Kondi tepnął.
Jestem na powierzchni jakby co.
Spoko. Tu jest jakieś coś z tego. Lawa, woda.
Ale nie poznaję tej okolicy.
Fu, myślałem, że to jest coś.
Ja pierdolę, gdzie ja jestem?
Gdzieś na dole.
Jest, chyba jestem przy arenie. Jestem na arenie.
Podaj mi współrzędne.
Dobra, wiecie co? Chwileczkę, krótkie cięcie, bo zaraz będę. Momencik.
Nie rób
No dobra, no bo ja nie mogę umrzeć tutaj. Dobra, zywę.
Adi, ile ty miałeś moich rzeczy?
No, bo ty nie chciałeś, to znaczy nic nie mówiłeś.
Tak, nie chciałem, no bo... Tak wszystko się dzieli na ten.
No właśnie, nic nie mówiłeś i tak się dzieli, nie? To mówię, że będę to nosił.
Dlaczego masz 6 diamondów, Marka?
To moje.
Ale mam dużo diamondów. Ile, Marek, masz diamondów?
6.
6.
I jeszcze ty masz 6.
Ty masz 9.
Jak ja nie mam nic.
Mówię, że masz 9.
9 mamy. Kurde, ile...
Aha.
Przygniotło mnie.
Marek, ty wiesz chociaż, gdzie my jesteśmy?
Dobrze, przepraszam za chwilową nieobecność, ale mnie tam dopytałem.
Ej, chłopaki, bo my jakoś tak dziko się zespełniliśmy i nie jesteśmy w stanie określić, w którym miejscu jesteśmy.
To już was tepam do naszej...
Nie, podaj mi współrzędne, bo jestem na zewnątrz. O, jakie fajne góry.
Kurde, tam był węgiel.
Pustynię znalazłem? What the fuck?
Chodzi.
O, mam 24 mięsa.
Dobra, i wiecie co? I teraz przydałoby się pomieścić to wszystko.
Dobra, to ja przepalę.
Mam 24 mięsa, nikt mnie nie słucha?
Ja przepalę.
Masz 24 mięsa? To świetnie, to piecz.
Chłopaki, to co, zabieramy ten, wszystko i lecimy na górę?
No za chwilkę, tylko się nażremy, żeby być pełni sił.
Dobra, to ja już to zabieram.
Nie wiem, o której zaczęliśmy nagrywać. I nie wiem... Jest mięso.
Daj mi dwa staki tego, albo jeden stak węgla.
Jak dobrze w końcu zeżreć coś normalnego.
Zaraz.
Ej, czemu każdy coś wziął wszystko?
Dobra.
Czy wszystko wzięliście?
No, bo tak, wszystko wzięliśmy, potem wam tego damy. Jedzenie się widzę przetapia, to się przetapia, skończy się przetapiać i spadamy.
I lecimy na górę. Dojdziemy sobie do naszej zatoki.
I najprawdopodobniej skończymy odcinek.
I skończymy odcinek, tak jest.
Zatoka Gdańska.
Nie, Zatoka Kamp.
A wiecie, że P to jest Patryka, więc wiecie. Więc...
No, Konrad.
Jakie P?
No P jak to zrobił.
Czekajcie chwilę. Sekundowe cięcie.
<laughs> Wytniesz to.
Dobrze, jesteśmy.
O,
Trzeba powiedzieć, że tak... Trzeba
Już jedno
wytniesz to.
było powiedzieć.
wyciąłem, jak Adi powiedział coś też niedobrego.
Co powiedziałem?
A to ten...
Wtedy co robiliśmy mapkę.
Lubię placki.
I nie kończ.
Co? Jeszcze raz.
Później ci powiem po nagraniu, ok?
Ale nie, jeszcze raz powiedz, bo ja nie słyszałem, bo ten zaczął drzeć się.
Że robiliśmy mapkę. Jakąś.
Omega, jesteś ogarnięty.
Slime! Ej, slime!
Idę go rozwalić! To creeper, ty kurde, twoje raz!
Jak dziwnie słychać tego Adiego.
Adiego, nie? Coś mu się internet spowolnił.
No nie.
Ale no cóż, no.
Ej, zostaw mojego tego.
Kostek bez ostek!
Ej, ale wiecie co? Creepery tak, znaczy te zombiaczki tak seksownie mruczą.
A wziąłeś już, wyłączyłeś nagrywanie z powrotem?
Tak. Tak.
Tu już nagrywamy?
No.
<laughs>
Tak. Mrrr.
Tak.
Mruczą.
No tak. Takie.
Oni robią tak.
One tak mruczą jak
Jak ty,
No mówię ci tak.
babcia Darth Vadera.
jak masz tak. Nie obrażaj Darth Vadera.
Ale to babcie, nie jego.
Jego babci też nie.
Groź mi.
Tak. A zabić cię?
<laughs>
Przestań, nie zdradzaj moich wcześniejszych ników.
Dlaczego właśnie, dlaczego?
Tak.
A zabić cię?
No bo mnie Silverek Polska, tak, Silverek Polska kojarzył mnie po prostu po tym niku.
A zabić cię.
Tak, nie kojarzył mnie po Shinaru, tylko kojarzył mnie po zabić cię, bo często tego kiedyś używałem. I po prostu no, powiedział, ustaw sobie, a zabić cię na tym Skype'ie, to będę cię rozumiał.
Zabić cię? Będę cię chyba kojarzył. Poznawał, a nie rozumiał.
Mnie to pamięta.
Dobra, tam.
Mnie też już pamięta. Także ludzie.
O jest, patyk. Masz znajomości już.
A ja tam go nie znam. Ja go nie znam, to jest dziwny człowiek. <laughs>
Śmiechowy, śmiechowy. Tylko, wiecie co?
Dobra, to wychodzimy na górę, tak? Wychodzimy na górę.
Słucham?
Wychodzimy na górę.
Jeszcze się nie poprzetapiało wszystko.
A, moje mięso.
Chłopaki, wziąłem.
A, moje mięso.
Ogarnąłem tą wodę, nie? Niech nam nie spływa tam na głowę.
Pozabierane wszystko ze skrzyń.
A, moje mięso.
Skrzynie zostawiamy w razie następnych wypraw, jo?
No jasne, że...
Dlaczego tak dziwnie mówisz, jo?
No bo to jo jest tak, właśnie mówię, z japońskiego. Było chyba w drugim, w pierwszym odcinku.
Myślałem, że ty tam...
Jezu, to było tak niedawno temu, a już nie pamiętam. Skleroza nie boli. Adi, uważaj, creeper.
Stefan idzie do mnie.
<laughs> Okej.
A ja tylko tak słyszę. No nie.
No, ale dwa creepery naraz wybuchły.
Mhm, pozdro.
O, rzeczy Adiego pływają. <laughs>
Chodźcie tu do góry do mnie. Uważajcie, tam kostek jest.
Gdzie do góry, jak to wszystko pospadało, to na ziemię.
Nie, jeszcze jest na górze tutaj.
No i popsułeś mu rzeczy, ale ty jesteś debil.
I wszystkie poszły.
Co ty gadasz?
No, nie ma nic.
No nie. Nie gadam.
Konrad, ja cię zamorduję.
Śpiewam. Ale wiesz, co tam było? Sadzonki, mięsko z zombiaka i jakiś tam...
A kto miał te?
Diamenty.
Jakiś stak diamentów. Ech, takie jakieś, wiesz, drobnostki.
Spoko.
Trzeci level.
Stary, kto miał w ogóle diamenty? Mieliście diamenty?
Wszystko w siłę.
Miałeś tam diamenty, Barty, a czy ten?
Bartek.
Za batem.
O Jezu, mi się mylą.
Nie miałem, Stefan.
Wiecie co?
Nie, ale miałeś czy nie miałeś?
<laughs> Bo to w huk zajmie, zanim to się nam przetopi. Może przełóżmy połowę tego do drugiego pieca. Zrób ktoś piec. Albo postaw ktoś piec.
To może zróbmy cięcie, żeby nie marnowali tego
Postawisz?
Jeb, nie ma już, idziemy na górę.
czasu.
<laughs>
Ty, magia! Dobra. No to co? Wchodzimy szybko na górę. Dojdziemy sobie do
Czekaj.
Dobrze, dobrze.
naszej zatoki i kończymy. Hej, zombie.
Tak, bo tu spływają moje itemy.
Plum. Nie, już nie pływają, bo się popsuły.
No jak tu nie pływają, jak tu pływają?
Pływają jeszcze?
Aha, już nie pływają.
<laughs> Widzę, Marek znalazł inną drogę.
O, creeper!
Swoją.
Creeper!
Creeper się zespawnował?
Blow up.
Creeper, szkielet, o, itemy kogoś znalazłem na górze,
O, nie.
To moje.
diamenty.
To dobrze, że diamenty, chociaż nie ten.
O, trzy znalazłem.
Szkielet!
A było 6. On sobie pewnie zrobił jakiś kilof czy coś.
Nic nie zrobiłem.
Czekajcie, tu jest jakieś zejście na dół.
Konrad przecież wziął te tamte.
Wziąłem 6, no.
Ja pierdykam.
Jak tam wejść?
Właśnie, jak się wracało?
Chłopaki, tutaj jest wejście, patrzcie.
O gór, dobra, dobra, wiesz co?
Widzę, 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 widzę tutaj jakoś, bo trzeba zobaczyć nasz poprzedni filmik.
O. Tylko ja.
Tutaj żelazo jeszcze jest, słyszysz?
A nie lepiej użyć tego buga?
<laughs>
Tak, tutaj żelazo jest, jak tutaj creeper idzie.
O, no właśnie,
No to uciekaj.
użyjmy buga.
Gdzie
O!
Creepery to strasznie,
Boom.
idziemy?
strasznie się denerwują, co chwilę wybuchają.
Takie agresywne są.
Nadymają. O, znalazłem wyjście na dwór.
O, one są...
Fog, gdzie?
Tutaj.
Panie powiedział na pole. Uczy się chłopak.
Wiem, myśmy gdzieś stąd z góry wtedy przecież zlecieli.
Jakie pole?
Znaczy ja zleciałem, wy się wbiliście, żeby mi pomóc.
No co ty?
Co zrobić?
Bo mnie chyba ktoś Konrad zepsuł.
Ty, a ja mam 17 tych, 17... Patrz, 17 mam... Kurde, bonów.
Nie pamiętam tego wejścia.
Kości mam 17.
Mówi, że znalazłeś inne wyjście z jaskini?
O, znalazłem.
Ale ty jesteś głupi, Patyk, zablokowałeś mi drogę.
Sorry. Ale też nie wiem, jak przejść, bo była Dobra, wiem jak to się...
O, jest to wejście, w którym my weszliśmy.
Wiem już, jak się tutaj wychodziło.
Chodźcie do mnie. No razie.
Ale ja tu...
Chodźcie do mnie, tepnijcie się.
Ale już znalazłem przejście nasze.
Co?
Ja już tutaj wejdę, no.
Ja nawet poczekam.
No ja nawet też poczekam.
<laughs> Na górze.
O, Adi też znalazł wyjście. No gdzie ty idziesz?
Tak.
Czekaj na nim.
Ale patrz zawartość mojego ekwipunku.
Tada. Cherry Mario. O, noc mamy.
To by było na tyle. <laughs> Jeszcze mi zabrał tego, no nie.
Piękna gwieździsta noc.
A dlatego co do niej czekamy?
A no tak, Konrad jeszcze jest.
Wiecie co, zostałem pierwszy.
Ej,
Oj tam.
O, Cripson. Hey, bitch. O patrz, on nie gania, możesz go bić, bo on na mnie jest ustawiony.
A ja chcę, żeby mnie bił, bo ja chciałem... O.
a pamiętasz wtedy, jak nagrywamy? O, ciekawe, czy ten bóg zadziała, że jak na kogoś nastawiony jest creeper, to nie wybuchnie. Ja do niego podchodzę, biję go, biję go, jeb, wybuch.
Tak, ale to było z nagrania, którego po prostu nie udostępniliśmy ze względu na to, że ten escape był po prostu denny.
Tak. Jestem, nareszcie dobiegłem do swojego kutasa. Bo mój dom wygląda jak kutas.
Jak 5 o'clock.
No, tak.
Wiecie co, tam by się przydało te lewitujące coś pobzuć.
Ej, tepajcie mnie, co?
Gądzia?
To
Albo nie, jeszcze nie
Tepnij Kondraś.
lewitujące coś.
tepajcie mnie, bo ja sobie tu zbieram.
Nie ma takiej opcji.
Ja tu zbieram sobie ten.
Dobra. Zrobimy jeszcze podział materiałów.
<clears throat> Każdy to, co zabrał, jest jego.
Tak, dupa Jasio. Moje diamenty
A.
Mam pierwszego dirta.
tam były.
<laughs> Dwa staki żelaza, trzy staki.
Tepajcie mnie
Mam pierwszego dirta.
To...
szybko, bo ej, dawajcie, tepnijcie mnie, bo mnie creeper goni, szybko! Jest!
Proszę.
A, zwiałem creeperze.
Dobra, chodźcie tutaj.
Domku!
To co? Na tle domka tego.
Na tle mojego domka.
Domku.
Ty nie masz domku.
Jak to nie?
<laughs>
Popatrz tam, to wisi tam.
A to wisi to tak, to mieliśmy wam później pokazać tę tabliczkę, ale to już później. F5, F5.
Później.
Tak więc. Ustawcie się tu ładnie, pięknie ze mną. Weźcie sobie te z łapek. O, wszystko.
Nie mam nic.
<laughs>
Także.
Mam motykę.
Tak, <laughs> także to by było na tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie film do ulubionych, polecajcie nasz kanał.
Do kogo ty tam się to patrzysz?
Teraz na ciebie. Brr. <laughs> A tak w zasadzie to postać się patrzy na mnie. Tu przed kompem.
No jak? Ty tam się patrzysz gdzieś.
Na, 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 na. Także no tak, to wszystko, tak jak powiedziałem. I no, następny... Jutro będzie kolejny odcinek, przynajmniej postaramy się, żeby był kolejny odcinek. Także do widzenia.
Cześć.
Ała!
Siema wszystkim, tu Shinaru, jestem z chłopakami na serwerze. Przed chwilą nagraliśmy odcinek 6 bodajże, albo piąty. Piąty. I jak widzicie, wlazł mi do domu <laughs> Enderman z dirtem. Aaaa! I kurna mać.
Szok. Ładnie.
Tak, podzieliliśmy się surowcami. O, proszę bardzo, zobaczcie, jak to wygląda. Jakoś tam wygląda. Nie, nie za dużo tego jest. Dobra, wiecie co?
Coś wybuchło.
Będę musiał popsuć tego Endermana. To taki tylko chwilowy uryweczek, który wrzucę tak dla śmiechu. Także no, na razie.
Tylko nie.
Dobra, wiecie co? Przed chwilą zniknął nam ten Enderman. Gdzieś się telepnął. Gdzie on jest?
On się czai na mnie, ja to czuję.
Burza, w ogóle to jest straszne, to jest.
No się czai na ciebie.
Tak, chcę ci wsadzić dirta w mordę.
Zamknę się tu pomóż. Weź mi tu pomóż. On się czai na mnie. Ja czuję po prostu.
A może gdzieś na balkonie jest? Na tym, na tarasie. Nie.
Zamykaj drzwi, bo jeszcze wlezie tutaj.
Przecież on się może teleportować, ty. No tak!
Cicho.
Zostawił mnie na pastwę losu.
<laughs>
Dobra, na razie wszystkim. <laughs>